Kochana duszo, czy kiedykolwiek poczułaś, że coś większego jest z tobą, choć nie możesz tego wyjaśnić? Czy zdarzyło ci się, że nagle bez wyraźnego powodu twoje serce zabiło szybciej, a gęsią skórką przebiegł cię dreszcz? Co jeśli to, co czujesz teraz, jest znakiem, który przyszedł z samego serca wszechświata? A co jeśli te chwile, które wydają się przypadkowe, są w rzeczywistości wskazówkami, które prowadzą cię ku większemu zrozumieniu? Dziś zapraszam cię, abyś posłuchała swojego serca. To, co czujesz, nie jest przypadkowe. Ten moment, te słowa są tu, by ci coś przypomnieć. Wszechświat zaczyna działać na twoją korzyść, a ja jestem tutaj, by ci o tym opowiedzieć. Czy czujesz, że coś się zmienia? Jakby jeden cykl zbliżał się do końca, a inny, nieznany, pukał do twoich drzwi? To tak, jakby wszechświat wysyłał ci sygnały w postaci kodów, które jeszcze nie zostały rozszyfrowane. Nie martw się, jestem tutaj, by ci pomóc. To, co teraz wydaje się zamieszaniem, wkrótce stanie się klarowne. Ból, który czujesz dziś, jutro zamieni się w pełne zrozumienie. A to, co teraz wywołuje wątpliwości, stanie się potwierdzeniem, że od zawsze byłaś prowadzona na właściwą drogę. Czy kiedykolwiek poczułaś nagły niepokój, mimo że wszystko na zewnątrz wydaje się być pod kontrolą? To nie przypadek. Twoja dusza już wie, że zostałeś stworzony do czegoś większego. Nawet w tych chwilach, kiedy starasz się przekonać siebie, że wszystko jest w porządku, czujesz wewnętrzny głos, cichy, ale nieustępliwy, który mówi ci, że coś czeka na ciebie. Ten niepokój to znak, to ruch wewnętrzny, który doskonale współgra z sygnałami, które wysyła ci wszechświat. A ten ruch? To duchowe połączenie, które nie jest tam przypadkiem. Wiem, że przez długi czas próbowałaś dopasować się do rzeczy, które nigdy nie były dla ciebie przeznaczone. Znam te chwile, kiedy uśmiechałaś się, żeby nie martwić innych, choć twoja dusza czuła ból. Widziałam każdą łzę, którą ukrywałaś przed światem. Ale teraz zapamiętaj, zmiana jest już blisko. Zaczyna się w momencie, gdy uwierzysz, że zasługujesz na więcej niż to, co dotąd przyjęłaś. Nie bój się przerwać tego, co cię nie wspiera. Wszechświat zmienia wszystko dla ciebie, a pierwszym krokiem jest twoja wiara. Ta wiadomość nie ma na celu wywołania lęku. To boskie przypomnienie, że nie jesteś sama. Odpowiedzi, których szukałaś, wkrótce staną się jasne. I nie przyjdą z zewnątrz, ale z wnętrza twojej duszy. Tak, masz już wszystko, czego potrzebujesz, aby przejść przez transformację.
Ale by mogła się ona zrealizować, potrzebujesz ciszy. Słuchaj, oddychaj. Zrozum. Wiatr, który wieje w twoim kierunku, przynosi coś nowego, coś niewidzialnego. A to, co niewidzialne, jest początkiem wszystkiego. Czy zauważyłaś, dlaczego niektórzy ludzie nagle zniknęli z twojego życia? Zanim nadejdzie twoje błogosławieństwo, to, co cię ogranicza, musi odejść. To nie jest odrzucenie, to ochrona. Wszechświat nie zabiera ci tego, czego ci brak, ale to, co cię powstrzymuje. I gdy to zrozumiesz, zaczniesz doceniać nawet swoje straty. Każde rozstanie to zmiana, która prowadzi cię do większego dobra. Każde nie, które bolało, było w rzeczywistości wskazówką, która prowadziła cię do tak. Urodziłaś się z światłem, które budzi niepokój w tych, którzy pozostają w cieniu. Z tego powodu często byłaś niezrozumiana, oceniana za to, że czujesz za dużo, marzysz za dużo, wierzysz za dużo. Ale to, co uważali za słabość, było twoją boską wrażliwością. To rzadki dar, który łączy cię z rzeczami, których oczy nie widzą, ale które twoja dusza rozpoznaje. Nie pozwól im zgasić tego światła. Nie dostosowuj się do czegoś, co jest zbyt małe, by pomieścić twoją wielkość. Jesteś stworzona, by przepełniać, a nie zatrzymywać. Zajrzyj do środka. Czy czujesz to powołanie? Jak niewidzialna siła, która ciągnie cię w kierunku, którego jeszcze nie rozumiesz? To prawda, nie miej już wątpliwości. Kiedy wszechświat chce cię poprowadzić, szepcze w twoich snach, powtarza znaki i wysyła słowa, które wydają się być pisane specjalnie dla ciebie. I oto jesteśmy. To, co teraz czujesz, jest potwierdzeniem. To subtelne szturchnięcie, które mówi: idź, teraz jest czas. Nie tracisz kontroli, zostajesz zaproszona do zaufania. Może po raz pierwszy bez absolutnej pewności, tylko z wiarą. A wiara nie oznacza braku lęku. Ona trwa pomimo lęku. Jesteś dokładnie tam, gdzie masz być, nawet jeśli tego jeszcze nie rozumiesz. Układanka zacznie się układać, kawałek po kawałku. Ale musisz zaakceptować, że nie wszystko musi mieć sens teraz. Światło nie pojawia się natychmiast, ale stopniowo, aż w końcu wyraźnie zobaczysz swoją ścieżkę. Wszystko, czego doświadczyłaś do tej pory, było przygotowaniem. Ból, oczekiwanie, cisza. Nic nie poszło na marne. Wszystko ma swoje miejsce, a każdy krok prowadzi cię bliżej do celu.
Wszechświat nie zawodzi, a kiedy wysyła wyraźny sygnał, jak ten, który teraz do ciebie dociera, oznacza, że nadszedł czas. Czas na zbieranie owoców, czas na otrzymywanie, czas na nowy początek, z większą świadomością, dojrzałością i miłością do siebie. Nie musisz już dźwigać ciężaru przeszłości. Poczucie winy, strach, co by było gdyby. Pozwól sobie na to, by to odpuścić. Dziś otrzymujesz nowy oddech. Szansę, by patrzeć w przyszłość z nową nadzieją. I to nie jest nadzieja zależna od okoliczności zewnętrznych. To nadzieja, która płynie z wnętrza tych, którzy wiedzą, że są zgodni z boskim celem. Ty jesteś tą kobietą. Tą, która wstaje, nawet gdy jest ranna. Tą, która zaczyna na nowo, nawet gdy jest zmęczona. Tą, która wierzy, nawet gdy wszyscy inni się poddali. W ciszy, w miejscach, w które jeszcze nie dotarłaś, coś wyjątkowego się rodzi. Energia już zaczęła się poruszać. Czy czujesz to? To uczucie, że coś dobrego się wydarzy, nawet nie wiedząc jeszcze, co to będzie. To prawdziwe. Im bardziej wierzysz, tym szybciej to się zrealizuje. I to nie dlatego, że wiara to magiczna formuła, ale dlatego, że wiara to kod, który aktywuje rzeczywistość, w której chcesz żyć. Zmień swoje wibracje, a świat wokół ciebie również się zmieni. Zaczynając od nowa nie jest łatwe, ale to jest ten moment, kiedy wszechświat wzywa cię do większej przemiany. To właśnie teraz musisz uwierzyć, że wszystko, czego doświadczyłaś do tej pory, przygotowało cię do tej chwili. Zaczynasz rozumieć, że twoje życie to nie przypadek. Wszystko, co wydarzyło się, było częścią planu, który zaczynasz dostrzegać. I teraz, kiedy patrzysz na to, co się dzieje wokół ciebie, musisz zadać sobie pytanie, czy to jest znak? Czy naprawdę jestem gotowa na ten nowy początek? Masz w sobie moc, której jeszcze nie do końca odkryłaś. Każdy krok, który podejmujesz, prowadzi cię do czegoś większego niż to, co kiedykolwiek wyobrażałaś sobie w swoim życiu. Pamiętaj, że to, co w tej chwili jest trudne, to tylko etap, który przejdziesz, by odkryć swoje prawdziwe ja. Wszechświat działa w ciszy, ale to właśnie ta cisza zawiera odpowiedzi, na które czekałaś. Chcesz to poczuć? Chcesz zrozumieć, dlaczego teraz pojawiają się te znaki? Bo to nie jest przypadek. Przesłanie, które teraz otrzymujesz, jest wyraźne. I choć może wydawać ci się, że wszystko jest chaotyczne, tak naprawdę to jest proces oczyszczania. Proces, w którym stajesz się silniejsza, jaśniejsza i bardziej gotowa na to, co czeka cię w przyszłości. Czujesz to? Jesteś na progu zmiany, która otworzy drzwi do nowych możliwości.
Masz w sobie siłę, której być może jeszcze nie dostrzegłaś, ale ona jest. A teraz nadszedł czas, byś ją poczuła, byś poszła naprzód, gotowa na to, co czeka, dąż do tego, co dla ciebie zostało zaplanowane, ponieważ nie jesteś tu przypadkiem. Jesteś częścią czegoś większego, czegoś, co w tej chwili wyciąga cię z cienia i prowadzi ku jasności. Wszechświat przysyła ci sygnał, a ty masz moc, by go dostrzec. Zaufaj temu procesowi i pozwól sobie na nowe życie, bo to jest właśnie to, na co czekałaś. Czy czujesz, że Wszechświat wysłał ci wyraźny sygnał, którego nie możesz zignorować? Zastanawiałaś się kiedykolwiek, dlaczego pewne wydarzenia, rozmowy czy zbiegi okoliczności pojawiają się w twoim życiu w określonym momencie? Może teraz bardziej niż kiedykolwiek jest czas, abyś otworzyła się na to, co niewidzialne. To jest moment, w którym wszystkie elementy układanki zaczynają się łączyć. Może przez całe życie wmówiono ci, że musisz milczeć, dopasować się, umniejszyć siebie. Ale to już przeszłość. Kobieta, którą się stajesz, jest silna i wrażliwa, związana z czymś głębszym niż możesz sobie wyobrazić. Im więcej pamiętasz o swoim duchowym pochodzeniu, tym bardziej strach traci swoją moc nad tobą. A wtedy siła, którą nosisz, zaczyna świecić na zewnątrz. Wiesz, że nic nie dzieje się przypadkowo, prawda? Wszystko ma swój cel, a ty właśnie teraz znajdujesz się dokładnie tam, gdzie musisz być. Ale aby to zobaczyć, musisz zaufać temu, czego nie widzisz. Twoja rzeczywistość, ta, którą pragniesz, już istnieje. Czeka na ciebie. Wystarczy, że powiesz tak i zaufasz temu procesowi. Czy zauważyłaś, jak ostatnio twoje życie zaczyna się zmieniać? Częściej spotykasz się z emocjami, które zatrzymują cię na chwilę i zmuszają do refleksji. Czegoś, co wibruje w twoim wnętrzu, a ty jeszcze tego nie potrafisz w pełni zrozumieć? To wyraźny znak, że zaczynasz budzić się do nowej częstotliwości, tej, która prowadzi cię w kierunku twoich najgłębszych marzeń. I pamiętaj, strach to również sygnał. To znak, że jesteś gotowa przełamać granice tego, co znane i wkroczyć w nieznane, w krainę cudów. Strach pojawia się wtedy, kiedy w tobie ma narodzić się coś wielkiego. To nie jest czas na rezygnację. To czas, by spojrzeć na strach z miłością i powiedzieć: wiem, że jesteś tu, bo to ja teraz się rozwijam. A jeśli wciąż czujesz, że coś cię blokuje, przypomnij sobie, że masz w sobie wszystkie odpowiedzi, których szukasz. Wszechświat już wszystko dla ciebie przygotował. Wystarczy tylko podążać w kierunku, który otwiera się przed tobą.
Wkrótce zauważysz, że życie staje się łatwiejsze, bo w końcu jesteś w harmonii z tym, co naprawdę ci przynależy. A co najlepsze? To, co na ciebie czeka, nie wymaga walki. Ono po prostu płynie, gdy zaczniesz żyć w zgodzie ze sobą. Jestem pewna, że już wkrótce zobaczysz wyraźne oznaki tego, czego pragniesz. Ludzie, którzy pojawią się w twoim życiu, staną się nowymi przewodnikami, a drzwi, które były zamknięte, otworzą się z niesamowitą lekkością. Czy jesteś gotowa, by zaufać tej duchowej podróży i w pełni przejąć kontrolę nad swoją rzeczywistością? Nie martw się o czas, który wydaje się stracony. To, co przeżyłaś, nie poszło na marne. To było przygotowanie. To były fundamenty. Teraz, kiedy twoje korzenie są już silne, kwitnienie staje się nieuniknione. Ale to nie będzie byle jaki kwiat. To cały ogród. Nowy cykl obfitości, pokoju i celu. A ty jesteś gotowa przyjąć to, co dla ciebie zaplanowane, ponieważ nauczyłaś się czekać. Czekać z wiarą. Czekać, nie zapominając o sobie. Twój głos wreszcie zostanie usłyszany. Twoje pomysły będą docenione. Twoja wyjątkowość zostanie dostrzegiona. Nie dlatego, że się o to postarasz, ale dlatego, że w końcu przestaniesz się ukrywać. Świat potrzebuje twojej prawdy. Potrzebuje twojej wrażliwości. Nie przyszłaś na ten świat po to, by być kimś przeciętnym. Przyszłaś, by zmieniać rzeczywistość. A każda przemiana zaczyna się od odwagi. Odwagi, którą masz w sobie, nawet gdy wątpisz. Są decyzje, które tylko ty możesz podjąć. Nikt inny nie zdecyduje za ciebie, co twoja dusza już wie. Wiesz dokładnie, o czym mówię. O tej decyzji, o tym impulsywnym pragnieniu, które cię prześladuje. Tak, to może być ryzykowne, ale to jest wyzwalające. Wszechświat prowadzi cię poza strefę komfortu, tylko wtedy, gdy za nią czeka coś większego. Twoja intuicja wzywa cię teraz do działania. To jej głos musisz usłyszeć i szanować. Ona nie myli się, nie popełnia błędów. Musisz zaufać sobie i temu, co czujesz, bardziej niż temu, co mówią inni. Świat pełen jest strachu i wątpliwości, ale twoja dusza prowadzi cię ku prawdzie. A prawda zawsze ma moc. Nie jesteś tu przypadkiem. Ta wiadomość to nie tylko słowa, to portal, to spotkanie z prawdziwą tobą. Z każdym słowem jesteś coraz bliżej czegoś, czego jeszcze nie potrafisz wyjaśnić, ale co czujesz w sercu. I to nie wszystko, droga duszo. To dopiero początek. Jesteś gotowa przyjąć każdą część tego boskiego procesu. Twoja dusza nie przeszła tak daleko, żeby teraz zawrócić.
A jeśli świat spróbuje cię uciszyć, spójrz w głąb siebie i przypomnij sobie, nosisz niebo w sobie. Jesteś kanałem, przez który płynie boska energia. Jesteś cudem w ludzkim ciele. Choć cienie wciąż pojawiają się, twoje światło jest znacznie większe. A to światło wkrótce zobaczą wszyscy. Bo nadszedł czas i ten czas jest teraz. Dziękuję Ci, droga duszo, za Twoje otwarte serce i chłonną duszę. Ta wiadomość przyszła z miłością i kierunkiem. Jeśli poruszyła Cię, to znaczy, że była przeznaczona właśnie dla Ciebie. Nic nie dzieje się przypadkowo. Jeśli słowa te dotarły do Twojego wnętrza, to dlatego, że Wszechświat chciał, byś je usłyszała właśnie teraz. Weź teraz głęboki oddech. Poczuj, jak ta prawda pulsuje w Tobie. A jeśli ta wiadomość dotarła do Ciebie w pełnej świadomości, napisz w komentarzu liczbę sześćset sześćdziesiąt sześć. To znak, że przyjęłaś ją z pełnym zrozumieniem i duchową wrażliwością. Chcę Cię zaprosić do prawdziwego przyłączenia się do naszej wspólnoty. Zasubskrybuj nasz kanał już teraz, to nic nie kosztuje, jest szybkie i całkowicie odmieni Twoje życie. Dołączając, wzmacniasz tę więź, stając się częścią duchowego kręgu, który rozwija się zgodnie z celem i prawdą wszechświata. Włącz dzwonek powiadomień, aby żadna nowa wiadomość nie umknęła Twojej uwadze. To więcej niż tylko treść. To boski przewodnik na Twojej ścieżce. Ale to dopiero początek. Aniołowie mają dla Ciebie jeszcze więcej wiadomości, które już nadchodzą. Każdy kolejny film będzie rozwinięciem niebiańskiego przesłania, które poczułaś dzisiaj. W nadchodzących dniach otrzymasz nowe objawienia, nowe znaki i potwierdzenia, a Ty będziesz gotowa je przyjąć. Twoje światło niech nadal świeci, a Twoje serce niech pozostaje otwarte. Twoja dusza jest czujna, gotowa na to, co nadchodzi. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak wprowadzić te boskie prawdy w swoją rzeczywistość i naprawdę zmienić swoje życie, zapraszam Cię do naszej wspólnej przestrzeni. Kliknij w link w opisie lub pierwszy przypięty komentarz, aby dołączyć do naszej grupy na WhatsApp. Tu razem będziemy wzrastać, dzielić się duchowym wsparciem i odkrywać nowe możliwości. Do zobaczenia w kolejnym przesłaniu. Pamiętaj, niebiosa mówią, ty słuchasz.